Siema ziomeczki, witam was w pierwszym odcinku FIFA 14! Tak, w końcu. Bo kurde, no nie mogłem się zebrać, żeby to nagrać, nie? Mam powiedzieć, że mi Ultimate nie działa, w ogóle nic nie. Ultimate mi nie działa. Więc tak. Mamy albo karierę, albo menadżera, albo... Gdzie jest? Czytaj karierę. Gramy sobie karierę zawodnika. Tak, kariera. Ło! Ale dużo jest tych karier. No ja nic nie robiłem. Ale robimy karierę Ronaldo. I wiecie, że mam 18 level? I to mi się z 13 przeszło. Wszystko mi z 13 przeszło tutaj. Dobra. Gramy mecza. O, tutaj jakiś ten. To może? Wyjawione. Cały skład. No więc tak. Poznałem nowych kolesi. Znaczy dziewczynę.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i dziś znów.
I samo mi wbił na... <laughs> Ale dobra. No, na film, ale mniejsza. Po prostu rozpoczynamy gierę. Poznałem dziewczynę.
Estadio Santiago Bernabeu witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Znaczy nie tak, że ten, tylko też, która nagrywa. I kolesia. Też co nagrywa ma, nie wiem, trochę mniej subów ode mnie.
No i teraz niezbyt dokładnie podawał Cristiano Ronaldo.
Ajajajajaj, ależ to wyszło. I gramy, nie wiem, to jest zawodowiec albo początkujący. Ale trzymałbym się, że to jest zawodowiec. O, Ronaldo, nie daj się! Nie daj się tak łatwo grywać! Nie daj się!
Piłka praktycznie trafiła przeciwnika, nie musiał się ruszać.
O, Boże, co zrobiłem? Szybko!
Isco. Szaleńczo atakuje obrońca.
Aż ty gnoju! Jak ty żeś to zrobił? Pytam się. Bierz go, bierz go! Bierz go! Bierz go! Jedź, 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 jedź. Dobra, zapierdzielamy.
Już blisko pola karnego.
Ej, to jestem nawiadem.
Ma czas i miejsce. On potrafi doskonale dośrodkować, koledzy z zespołu już biegają w pole karne.
Mogę nagrać sobie jeszcze sezon online.
Ach, szybszy jest od wiatru.
Strzelaj!
Oddaje strzał.
Ja nie mogę!
Zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji.
Prawie! Patrz! LOL! Sezon online, ale oczywiście teraz nie mam internetu, bo wchodzi mi następny film.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Zdążysz!
Próbuje odebrać piłkę wślizgiem.
No chodź ktoś! Komu ja mam podać?
Niestety za krótkie podanie.
Bomby!
Jeszcze jeden skuteczny odbiór w jego wykonaniu. Przeciwnik jest absolutnie bezradny.
O Jezus, to będę! No kurde, czemu ty mi do piłki nie wychodzisz? Nawet przyciskam ten przycisk.
Juanfran.
Aha.
Czy to wykorzysta?
Jezus Maria!
Pięknie odebrał we wspaniałym stylu.
No gdzie ty podajesz, człowieku?
Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Di Maria.
Udało się. Di Maria. Czekaj, nie podam ci sum dupę.
No, ucieka obrońcy.
Di Maria, Di Maria. O Jezus, no nie do tego miałeś podać. Ile może być? No ale kiwki. Więc nie spodziewajcie się żadnych takich playsów z kiwkami, bo na klawiaturze się nie da. A na padzie nie umiem grać.
Di Maria.
Znaczy, mogę wam pokazać mojego pada, jak skończymy mecz. A na razie kupować nie zamierzam żadnego pada.
Marcelo.
Więc żadnych playsów nie oczekujcie.
A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo jest znany z tego, że najbardziej interesuje go gra z przodu, jak najbliżej bramki przeciwnika.
Znaczy, z podaniami, ze strzałami to oczywiście, ale z piłkami nie. Z takimi, znaczy wiecie, no. Bo wiecie, to ja sobie tak mogę iść i zrobić...
On nie przepuszcza żadnej okazji do strzelenia bramki.
O Jezus Maria, człowieku, walnij!
Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
Dobra, to wykonuję. Ronaldo, no chyba cię wciskam zmianę wykonawcy. Muszę przycisnąć. Kto tam ma ten? Siłę. Ten, kto ma na imię Isco. Isco będzie ten. Strzelaj! Strzelaj! Dawaj!
Pepe!
Ja nie mogę!
Piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto.
Patrzcie na to, patrzcie na to, no patrz. Ja pitole! Dobra. Tylko niewykorzystane okazje lubią się mścić. Jedziesz, człowieku, dawaj! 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 Walnij, walnij, prosto nie!
Szansa! No i świetna interwencja.
Jak on to broni!
I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt.
Jak on to broni? Dobra. Di Maria wykonuje, może być. Walnij normalnie, proszę.
Czy świetnie interweniuje. Ponownie rzut rożny.
Jak?
Jak Matko Święta! Jeszcze raz Di Maria. Fajnie, pięknie. Wow!
A wyraźnie piłkę wybija obrońca w panice.
Jezus! Uff. <laughs> Jakby się wywalił. A, dobra. Jezus, no gdzie biegniesz bez piłki? A, tak chcesz się bawić, tak?
Ależ znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Blisko pole karne, może strzelać.
No to patrz. Uff. No kurde, no odbierze, ale...
No chyba nie do... Czy to wykorzysta?
No i mi strzeli! Będę sobie tu jechał po boku, to mnie nie dogoni. Jezus, dogoni mnie.
Świetny, samotny, długi wypad.
I ty jesteś lewonożny? Bo ja nie wiem. Di Maria z lewo czy prawo? Dzięki, człowieku!
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Strzelaj z daleka!
Uderzenie w stronę bramki.
Jezus Maria. Normalnie nie mogę strzelić to.
Popatrzmy na liczbę oddanych strzałów w tym meczu.
To znaczy, że nie strzelę. Że oni mi strzelą zaraz.
Khedira.
Normalnie zaraz mi strzelą. Posuń się do podania.
Isco. Stracili piłkę.
Weź no. No patrz, no i mi strzeli, no.
Marcelo.
Ronaldo! Ronaldo, biegnij!
No już blisko pole karne.
Zawal z fałsza! Zawal z fałsza!
Ma wolne pole, no zdecyduje się na centrę. Fatalnie, pudło, mogli prowadzić.
Z fałsza! Albo nie, tego finezyjnego tego. Zaraz, zaraz walniemy finezyjnego. To się koleś postra.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
No co go nie atakujesz? Atakuj go! Atakuj go, wstawaj! To Ronaldo!
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
Tak.
Juan Fran.
To Ronaldo, ale teraz przyjmij! O Jezus, no strzeli mi, no mówię, że mi strzeli.
Blisko pole karne. Uderzenie, brawo dla bramkarza, znakomite dalekie wyjście i zażegnane niebezpieczeństwo.
Jezus Maria! Biegnij, Ronaldo, biegnij! Nie, nie podam ci. Finezyjnego! Jezus! Dawaj, dokończ go, dokończ go!
Dobre przejęcie, brawo.
No jak?
Di Maria.
Dawaj! O Jezus, jak ty to przyjąłeś, człowieku!
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Rezultat do przerwy 0-0.
No mówię, zawodowiec, miałem tyle,
Do przerwy wynik remisowy.
Choć jedna z drużyn miała więcej z gry.
tyle, tyle. Normalnie, kurde, nawet nie policzę.
Tyle, że nie liczą się okazje, a strzelone bramki.
Patrzcie. No gdzie jego bramkę, znaczy i prawie jego bramkę pokazujesz? Moje pokaż. Czaj. Statystyki meczu. 7 strzałów. Celne 4. A posiadanie piłki. No ja jestem lepsza, ale jeszcze no brakuje mi tego wykończenia tego wszystkiego, no.
Zapraszam na drugą połowę spotkania. Isco.
Jezus. No teraz mi pewnie huknie bramę.
Ruben. Dobra pozycja do oddania strzału. Morata.
Jedziesz, człowieku! Będziesz bohaterem! Nie. Byłbyś bohaterem meczu, gdybyś mi wykorzystał tą okazję.
Juanfran. Marcelo.
Dobra.
W piłce Cristiano Ronaldo.
No nie, no czemu ty tak robisz?
Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Juanfran. Ruben. Przejmuje piłkę na własnej połowie. Odegrał do bramkarza i słyszą Państwo reakcję publiczności. Di Maria.
No co mnie reakcja publiczności?
Isco.
Kurde, jak on mi to przejął? Ja nie mogę normalnie, bym prawie strzelił, to nie jest ten mecz. On by mi prawie strzelił. A wtedy ja bym mu prawie strzelił. Czy to jest niesprawiedliwe?
Ależ walka o piłkę.
Są dupy, ja to muszę wygrać. No ja nie mogę.
Czy to wykorzysta?
Już no kurde.
Strzela! Di Maria.
Biegnij! Wiem, że jesteś szybszy! Tak! Jezus!
Niestety stracił piłkę. Stracili, ale odzyskali piłkę.
Nie, no nie, nie, tak się nie gra.
Naciskany przez obrońcę wychodzi z piłką za linię.
71 minuta.
No, może być groźnie.
Zostań na obronie.
Isco. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił.
Ja nie mogę!
Czy to wykorzysta?
Nie mogę! Nie wierzę!
Uderzenie w stronę bramki.
Po co on zgubił piłkę? O ja pierdzielę!
Nie wierzę w tego gościa!
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
No, to debile i nie umieją grać inaczej. Co za fart!
Sami Khedira.
Co oni mają za farta? 8-9 strzałów chyba oddałem.
Pięknie dograł. Czy to wykorzysta? Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
No i proszę, udało się odebrać piłkę.
No muszę w końcu coś strzelić, przecież 9 okazji, 9 strzałów oddałem.
Ruben. Cristiano Ronaldo.
Muszę się po oku podrapać.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
Ja pierdolę, no. Jak ty podajesz? Jak ty podajesz?
Ruben. Blisko już do bramki. Dobre przejęcie w obronie. Brawo.
No co ty robisz? Zostało mi mało czasu, jeżeli nie strzelą.
Czy to wykorzysta?
No idioto!
Będzie walka o piłkę.
No idź tam! No idź i mu odbierz!
Czy to wykorzysta?
No co robisz?
Po raz kolejny zwycięsko wychodzi z indywidualnego pojedynku. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym.
Jak ty mu podałeś, no debilu?
Dobra interwencja. Xabi Alonso. Jest szansa.
Oh my fucking shit.
Skutecznie obrońca wybił głową. Morata.
Musi być, no gdzie był spalony? Ja nie mogę.
Szkoda. Za szybko chciał wrócić do tego podania. Spalony.
Kurde, człowieku. Sędzia, gdzie ty widzisz spalony?
Obaj trenerzy zdecydowali się wprowadzić na boisko rezerwowych graczy.
Ja nie mogę. To jest... Ten sędzia to taki debil.
Właśnie sędzia zakończył to spotkanie.
Teraz patrz.
To był pasjonujący i bardzo wyrównany mecz.
Nawet w ostatniej chwili tutaj mogło się wszystko zmienić.
Ja nie wierzę, państwo też, ale niestety to spotkanie dobiegło końca.
Strzały 10.
Mówię niestety, bo mecz naprawdę znakomity. Dawno nie widziałem takiego spektaklu. Myślę, że co do tego jesteśmy zgodni. Życzę państwu dobrej nocy, choć chyba szybko nie zaśniemy.
Ech, miałem wam pokazać mojego pada. No dobra, no następny mecz będzie lepszy, co nie? Patrzcie. Tam beradam. Czekaj, rozplączę pod tym. Tam beram, tam, dam, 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 dam. Normalnie no średniowiecze się kłania, no wam tyle powiem, nie? No, ten mój pan to nawet drążków nie ma i cyferki zamiast start i select i to wszystko to takie no no. I co, no nie wiem. Nie wiem, czy jeszcze mam zacząć jeden mecz? Nie, no to długi będzie, nie? No, więc tak. Komentujcie, subskrybujcie. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza, łapki w górę. No i no co mam powiedzieć, no siema.